Young Thug, Drake, Parade on Cleveland. Recytacja po polsku. Part jeden, intro, Drake, wo, verse, Drake. Jak do cholery idziesz tu wet za wet, wet za wet? Powinienem zobaczyć znaki. Jak mogłem to przegapić? Jak mogłem to przegapić? Ej, jak tylko wyjdę z pudełka jak tik-tak, będziemy uprawiać seks. Jak tylko odzyskam swoją sukę. To nie będzie seksowne, kiedy odzyskam lizanie. Mam zamiar zmyć kilku chłopców. Czas na dozorcę. Ja i moje myśli to najbardziej samotny czas. Nie mów mi o lojalności. Pokaż mi tym razem. Nie mów mi o lojalności. Pokaż mi tym razem. Biznes to biznes. Tym razem jesteś mi coś winien. Szlam na twojej głowie. Czas na Nickelodeon. Chórki. Drake. Och wow. Parada na Blakewell. Ja tylko wracam do domu. Wracam do domu. Wracam do domu. Wszystkie psiaki, wszystkie dożywocie. Wszystkie pytony, wszystkie żmije. Parada. Parada na Blakeland. Ja tylko wrócę do domu. Już wiesz, już wiesz. Przejście. Young Thug i Drake. Witam. To jest przedpłacone połączenie od Jeffreya. Więzień w areszcie dla dorosłych hrabstwa Cobb. Aby odebrać to połączenie, naciśnij zero. Aby odrzucić to połączenie, rozłącz się lub naciśnij jeden. Yo, co słychać, mój bracie? Co jest, mój bracie? Porozmawiaj ze mną. Jakie to słowo? Uch, nie robię gówna, człowieku. Po prostu wciskam więcej. Petera, słodszego, pełniejszego, niż jakiegokolwiek popychacza. Petera. Widzisz, co mówię, bliźniaku? <laughs> Haha. Część druga. Wers Young Thug. Pająk z powrotem, jestem dużym ziomkiem, ty kotem. Jak to się stało, że kiedyś byłeś w formacie? Miodowa bułka na łóżku. Tak, sto stojaków. Słońce wyszło, nie śpię, liczę stosy. Ręce w dół, tak jak wielki koleś wraca. Myślisz, że dobrze? Czarnuchu. Spodnie w dół, palisz krak. Szata Michaela Korsa. Mmm, mm, nie, Michaela Jordana. Powrót za jakieś czterdzieści dni, czterdzieści sekund. Backhand za backhandem, jakbym był w pułapce. Właśnie to byłem w pułapce, ale zabrałem czarną sukę do Beverly Hills. Teraz ona jest biała. Michael Jackson. Po tym jak się pieprzyliśmy, powiedziała swoim przyjaciołom: suka, to jest czadowe. Zadzwoniłem do twojej suki z więzienia. Powiedziała, że spadasz. Jesteś robakiem w trawie. Zostaniesz zjedzony przez moją krowę. Po prostu żyję w odrzutowcu. Jeżdżę w kółko. Dwie motyki za mną. Jedna biała, druga Bobby Brown. Refren. Young business to biznes, biznes to biznes, biznes to biznes, biznes to biznes, biznes to biznes, tak. Biznes to biznes, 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 tak. Biznes to biznes, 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 tak. Biznes to biznes, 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 outro, Young Thug. Metro.